Widzowie, 2 miesiące temu, około, no niecałe jeszcze 2 miesiące, około 10 lutego. Mówię, widzowie, kończymy z Ludo Klubem. No jeszcze miałem troszeczkę coś innego robić, no ale no wiecie. Dobra, widzowie, to będzie szybki teraz zbijaczek oczywiście. O, ten zbijaczek to będzie grałem 100 tysięcy monet, widzowie. Ponieważ, widzowie, Ludo Klub powraca tylko przez daily. Tak samo to słów wejsów, z czego był wczorajszy odcinek, link dam wam w opisie. Żebyście mogli sobie zobaczyć. I nie da się mieć 3 razy szóstki, kurde. Dobra, ja mam z milionerem, a to nie cały czas mam kasę, że zlogowanie to sens gram wygrywając. Ale chłop co nie myśli. Łatwiutko. Kurde, trzymam. Dobra, pojadę sobie tym. Może on nie myśli, ja ci mówię. No, co on ty robi, chłop? Co on tu robi? No patrzcie. W sumie no są jak zaraz w sumie na punkcie zbicia. Dobra, ucieknę sobie tym, powiedzmy. <laughs> Co ten chłop robi? Co ja robię? Dobra, widzowie. 6 razy pojadę tym. I 3 razy walnę tym. No! Taki ty. Dobra, nie chcę czegoś mówić. No co ja robię? Ja sobie tym jeszcze dojadę. O. No muszę nawet się powidować chyba fory. Dobra, już nie daję mu fory. Jeden ruch. Jedziemy za nim. Błagam, chłopie. Ej, w sumie ja teraz mam przypał. Dobra, jest 3-0. Gram o 100 tysięcy? Ja się zabezpieczę. O. Nie! Nie mam, nie, on nie będzie mieć jedynki. <laughs> Masz piwo, może będziesz lepiej grać. W sumie teraz ja mam lepiej. Nie wiem, co ten gościu robi. Tak! Dlatego nie chciałem go już zbić teraz. Ja no, to jest masakra. 7-0.
Dogania mnie? Trzyma. Jest dwa pojawia, tak, żeby być bezpiecznym. W ogóle witam w trzecim dniu daily. Zapomniałem powiedzieć, że w ogóle teraz trwa daily, jest trzeci dzień daily. Co on zrobił? Nie. Śmiech normalnie, się tak śmiech z niego. 7-0. Nie no, a już ten pojadę. Zabił mnie jeden? O, zbił mnie! Coś z tego będę się 7. O, zajęcie się wbijanie moich 7 pionków. Nie no, lepiej, żeby nie, dobra. O, 50 minut. Coś może zbił nawet. O, drugi raz, dobra. Nic tam. Już jest 2-7. Teraz jeszcze mogę poprzedłużać. O. Dobra, nie jestem taki aż tak nie przedłużę. Dobra, lepiej kulę. Tutaj mi się opłaca. Zajadę 50 sekund. Dwa se pojadę tym. Może masz łapkę w górę, może wygrasz. Ci dam łapkę w górę. Chyba w snach wygra. Nie no, co on robi? Czemu ja? I coś widzowie, ja gram o 100 tysięcy. Za dni chyba bo kilka razy ledwo, ledwo wygrałem. Dobra, nie wygra tego. No. Czemu taką muzykę? Chcę chyba, żeby... Boże. Łatwo. No to dobra widzowie, to na tyle, bo ja już teraz szybko jeszcze coś muszę zrobić, także widzowie, to na tyle. Cześć. W ogóle tak naprawdę to dalej trwa daily, jutro jest odcinek z Minecrafta i to jest trzeci dzień, nie wspomniałem tego.